Witam was bardzo, bardzo serdecznie w, w kolejnym odcinku z G T A San Andreas. Dzisiaj polecim, pojedziemy, nie polecim. Samolotem mam zamiar nie lecieć jeszcze, nie. Oj, sorry, wybaczcie. Ajeju. Ciszej, ej. Spokojnie. Sorry za tę muzykę, ale dobra. Dzisiaj polecim, pojedziemy sobie do y, tego, tego kółka, jak na przykład się, nie wiem, po, ponawia się misję, czy jakoś tak. Takie kółko właśnie ze strzałką, czy jakoś tak, nie wiem jak to powiedzieć. Ze strzałką na pewno. Fuck! Noż! Głupi samochód! Ja pierdzielę. Nie no. Jaja se robicie! Ja pierdzielę. Nie no. Jaja se robicie, serio. O, o, what the fuck? What the fuck? Zaraz wybuchnie boom. Headshot boom. What the fuck? De, dawaj samochód. Ja coś mówię. Kurde, jeszcze burza. Dawaj rower. Dawaj rower, babo. Dawaj tego składaka, będziemy zapierdzielali składaki. Woohoo! Woohoo! Klub pierwszy sześćdziesiąt dziewięć.
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
O, Cezar! Nasz drogi przyjaciel. <laughs> Dobra. O, jego samochód nawet sto, e, tu stoi. Dobra, wiem, że muszę się z nim spotkać. Wiem.
Hey, man.
Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy?
Dead. So what's the plan?
Dobra, co tu trzeba zrobić?
T-Bone security got here real early.
Aha, okej. Postrze- Będzie trochę strzelania.
They got men on the roofs watching over the pier.
Okej. Fajnie.
Hey, okay. Yeah, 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 I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance.
No widzę ich, widzę, wiem. Wiem, widzę ich. Wiem, widzę czterech.
Shit, they heading up to the roof.
Faceci w czerni.
Shit!
<laughs>
You know, we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gig blows wide open.
Ojej. Trzeba ich postrzelić. Ho ho. Headshot.
Shit, they walked right into it.
Ho ho.
One of those triad boys is down.
Ho ho. Yeah. What the fuck, nie trafiłem.
Hey, there's still some on the left, C J.
Wallojo. Haha. Ha, to łatwe było. Ale teraz będzie trochę.
It's tight.
A to któż tu? O i ja do nasi przyjaciele dawni.
And here's that Look at that fool, hanging out with the ballers like they was lifelong pals.
Kurde, Balasi. Dobrze powiedział padalec Ryder, dobrze. Daję okejkę dla C J'a.
Something ain't right. Where's Toreno?
Weź mi... Nie wiem, co mu zrobię.
Chopper inbound.
That's got
Nalatuje czy nadlatuje? Nalatuje, dobra, może być nalatuje. Powinno być chyba nadlatuje.
You'll see the bodies on the rooftops.
I zobaczył.
Too late, man.
<laughs>
He's tripping out, Holmes.
Smoke grenades? So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now.
Czego to w moją stronę wieje to? Patrzcie, ja tak to załatwię. Chodźcie tu, kurde, skurczybeki. No, ty grubasie. Haha. Widzę cię, wiesz. Wow, łeb, łeb mu przestrzeliłem, haha, fajnie. A masz nóżkę. Biegnie tu ktoś? Tylko niech spróbuje.
Come on, man. Look out.
To są nasi, okej. Widzę cię. Widzę cię, grubasie. Widzę cię. Dam radę w nogę? Haha, ale jestem mistrz. Mistrz. O, tu jeszcze jeden biegnie, fucking shit. Ty fucking shicie. Odczepisz się ode mnie? No chodź. Kto to jest? A, to Caesar.
Don't push me, man.
Nie poznałem go. Nie, no serio nie poznałem go. Widzę cię. Jeszcze kto ktoś jest? Ho! Mistrz! Mistrz strzelania, haha. Trafiłem. Trafiony, zatopiony, haha. Tam ktoś jest.
On.
Black and been up stoplight.
Kurde, ej, panu. A to któż to? Wypierdzielę. Cze, to są nasi? Kto to w ogóle jest w piruny? Kto to jest? Ej, o ludzie, ej. Jak się klęka? Dobra, mam. Ty, to co nasi? Ej, masz, kurde, nie strzelaj do mnie. Jak tam wejść na dach? Ej, o. Fuck. Czego do mnie strzela? Ty frajerze. On do mnie strzela? Ej. Ty głupi jesteś jakiś? On do mnie strzela? Kto tam jest z tyłu? Nikogo nie ma.
Get out of my face.
No. Ech. No głupi jakiś. Głupi się jakiś.
Trying to start something, eh?
Dobra. No nie strzelaj do mnie! Frajerze. No i masz, kurde, nie będzie strzelał tu. Nie denerwuj mnie. Kurde! Kto tu jest? Ja ślepy jestem, że ja tu nikogo nie widzę, ludzie. Ech. Tu jest frajer, kurde, ja ci... Gdzie jest? Kurde! Zeza mam. Dobra, nie tak nie mam. Tu, kurde, frajer się ukrył. Czekajcie, zmienię sobie broń. O, właśnie na to. Na snajperkę, ha. Haha, tak się to robi. Mistrzu.
Mendez, I see you, Riva, motherfucker.
O, chodzi jak zombie, jak, ee, i wpadnie do wody. Ale on... Pff, jakim cudem on tak mógł wpaść do wody tam?
Hey, Ryder, shermhead asshole.
Ty, rajderze.
Think you going?
Can't stop me. He's after the
Dobra, zamknij się już.
Don't worry about it. I got this.
Tylko nie... Proszę, nie skacz na główkę. Proszę. O, już po nim, już. Już coś porobił. Kurde, co za... Pytąg. Ojej. Mam nadzieję, że szybki jestem. <laughs> Czekaj, to najlepiej go z, z maszynowy. Dobra, będę atakował go. Aha. To to łatwe jest. Nie wiem, czy ja to robiłem w ogóle już. Ej, ludzie. Ja to chyba robiłem. Nie wiem, jak ktoś jeszcze raz to zrobię.
Hey, that's my dinky boat.
Gdzie on? Już, kurde, spierdzielił. Ja chyba tego robiłem. Ja to robiłem już. Ej, ludzie. Albo i chyba nie. Ej, nie wiem. Nie, nie robiłem tego. Myślałem, że to na nagraniu jest. Bo ja to robiłem chyba na tym jeszcze kiedyś. Ty, luju, chodź tu. O kurde.
You sold us out, Ryder. You fucked us all.
I'm a motherfucking genius.
Dobra, cicho bądź. Tak, jesteś, tak. Tam ktoś jest z nim jeszcze jakiś tam. Ten chyba balas. <laughs> Chodź tu, kurde, dorwę cię. A już, a już. No chodź tu, chodź tu, geniuszu. Sam jesteś geniuszem. Jesteś taki mądry, kurde. A fuck. A już się dymi, what the fuck. <laughs> Gdzie on to spierdziela już? No chodź. No chodź. No jak jeździsz? Jak ty jedziesz? Nie umiesz jeździć, powiem ci jedno.
A już mu się jara. Ha, ha. Zobaczycie, jak wypierdzieli w powietrze, ha. Ha, wygrałem, yeah.
What's up, Caesar?
Hey, you okay, Holmes? We've been watching from the pier with binoculars.
Yeah, I'm good.
Jakim cudem?
Thanks. Listen, you guys better clear out. The cops gonna be all over the spot in a minute.
Sure thing. See you back at the garage.
Dobra, ha, elegancko. Połowę mi życia odjęli, a. Co za cwaniaczki. O, jeszcze mamy misję od triady, ha, fajnie. Czekajcie, zmienię sobie z, z ten stację. I jedziemy z powrotem do... Y, what the fuck? Holy shit. Tędy? Tędy? Tędy. A co tam? Czekaj, gdzie... Tędy, kurde, tam to bym jechał, dojechałbym do Venturas. A ja nie chcę tam do Venturasa. Tutaj, tutaj. What the fuck? Ej! No co, co za frajer? Ejo. Dam radę tam skoczyć? Czy nie dam rady? Fuck. Czekajcie, jest tu jakiś ten? Schodki? No fucking shit. Kurde, głupi stolik. Głupi ten, nie stolik, tylko... Tak, brawo. <laughs> Dobre, dobre. Dobra, gdzie ta triada jest? Daleko? Czy tutaj tam, gdzie wcześniej byłem? Gdzie ja jestem? Eju. Gdzie ta triada? Serio muszę jechać tam? O ja pierdzielę. Nie no, jaja robicie, ludzie. Jaja s-, Dawaj samochód, dawaj samochód. Dobra. Lecimy do kolejnej misji, do triady. Ej, pierdzielaj. O, Bobkata, mam Bobkata. Oj, przepraszam. Oj, wybacz, wybacz. Chciałeś uciec, ale nie uciekłeś, <laughs> hehe. Żartuję. Dobra, wypierdzielać, bo jedzie Mati.
You on grand or something?
Wyjdź mi stąd, panie. What the fuck? Myślałem, że trafiłem, ale chyba trafiłem. Tak. Dobra, jedziemy do... Gdzie to mi pokazuje? Czekaj. A dobra, okej, bo kurde patrzę na, na, na W. Dobra, okej, wiedziałem. O fuck, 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 fuck. What the fuck? O luju, luju. O kurde. Nie chcę tam wpaść. Jedziemy w stałej prędkości, jeżeli się uda. Nie uda się. He, dupa.
Oj, oho, jak pojechał, oho. Gdzie pojedzie? E, trafił w ten. W drzewo. Co za... E, nie, tu. Pewnie, dobra, lecimy do kolejnej misji. Ostatni lot Toreno. O co to będzie chodzić? Chodziło? Tylko żeby nie samolotem. Nie, nie gadajcie. Nie da, nie.
Carl, it's Woozie. I've got some information for you.
Hey, Woozie, what's the business?
My man found that van you were looking for by the helipad downtown.
O, Woozie.
And Toreno?
Yep, he's there. Apparently he's about to take some merchandise right out of the helicopter.
Wiem, gdzie to jest. O fuck.
They've already started loading boxes.
O ja pierdzielę.
Something about Toreno don't add up. Holler back if you hear something.
O fuck. Ja wiem, co to będzie za misja. Ja pier... Ja pierdzielę, nie no. Jaja se robicie. Jaja se robicie. Fuck.
Good idea, you know.
Skurczysyny, ej. Wypierdzielać. Kurde, rozjechali mnie, co za... Co za... Pały. What the fuck. Brawo, serio? Ale mam fajny motorek, haha. Ale fajny motorek. Oluju. What the fuck? Z czego oni tu strzelają, ja pierdzielę.
Yeah, what you gonna do now, huh?
Masz headshota w dół, kurde, w łeb, będzie... I się skończy już te zabawy. A na skróty. Ty, luju, chodź tu. Kurde, mogę, ja pierdzielę, a głupi jestem. Dobra. Bierej, bierej, bierej to, bierej to. Wypierdzielaj. Wyjdź mi stąd. Kurde, czepi się ode mnie, frajerze. Oluju, what the fuck. Wypierdzielać. Fuck! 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 Oluju. Fuck! Chodź tu, kurde. Nie wiem, który on będzie, kurde, jechał, ale mnie to tam... Kurde, nie zobaczyłem na, na życia, ja pierdzielę. Nie strzelaj tu do mnie, dobrze? Nie trafiłem, ach, cholera. Ja pierdzielę, nie no, jaja se robicie. Ludzie. Trafię? W piruny. Co za gówno. Ja pierdzielę, nie no, jaja se robicie. Trafiłem. Chyba, chyba, albo i nie, albo i dupa. Dupa! Dupa rzepa, ja pierdzielę. Nie no, jaja se robicie. Ludzie. Ale dostał już prawie. Czekajcie.
I dostanie! Kurde, dupa! Ja pierdzielę, co za cfelu. Fuck! Policja mnie goni. Ty luju! Kurde! Gdzie jest motor? Dawaj motor. Frajerze. Kurde. Ta misja jest popierdzielona, powiem. Tak samo jak, nie wiem. Jak inne też. Nie, niektóre były... Niektóre były łatwe. Gdzie on jest? Gdzie on spierdzielił już? Dobrze, mam szybki motor chociaż. No co za... Co za idiota. Będzie skakał. Głupiś. Czy co? Nie strzelaj do mnie, bo jak postrzelam. Kurde. Fuck. Jak to zrobić? Wyjdź tam i stąd. Brawo. Kurde, nie mogę trafić w niego, lol. Ej no, ty cweluchu. Brawo. E, z drzewa zanika, ja pierdzielę. Serio. Kurde, życia. Ja pierdzielę. Muszę trafić w niego. Co za idiota, powiem. Jest! Jest! Kurde! Yeah! Haha! I co? I co, kurde? Skurczybyki ty? Haha, i co? I co? Dawaj broń! Dawaj broń! Kurde. No. Chcę broń! Haha, i co, kurde? I co? Ha, i co, kurde? I co? Wygrałem, kurde, Toreno. Dead! Kurde. Idioto. Haha. Dobra, wracamy dalej. Którędy to by było szyć? Kurde, fuck, tędy. Tędy autostradą by było najlepiej, powiem. No, cały czas prosto, o. Wyciągniemy z tego, o. Casko! Fuck! Oluju, ty, nie widziałem cię, ej. Ale ty mogłeś by ostrożnie jeździć. Jeszcze ciężarówko. Jak chcę na jednym kole, kurde. No jak chcę wyciągnąć na jednym kole. O, pięknie. Zdolności pewnie już się. O fuck. Willy to zrobiłem, haha. What the fuck. Ty, kurde. O fuck. <laughs> Ale żem się wywalił, ja pierdzielę, nie no. E, what the fuck? Brawo. O, to tutaj, o, już jestem, <laughs> haha. Fajnie. Wow, co to było? Oho, ho, mega skok. What the fuck, myślałem, że...
Dobra, i kończymy chyba odcineczek. Nie wiem, jakiś będzie dzisiaj krótki może. Zrobiliśmy tę misję od y, triady. Od triady zrobiliśmy, elegancko się cieszę, haha. Dostaliśmy trochę kasy, haha. I... Ho, ho. Właśnie ja tam nie zobaczyłem u Wuziego, że ja jeszcze jedną misję mam do zrobienia, tam wodny szturm, czy jak mu tam. Ja muszę to zrobić sobie. Ale ja to już robiłem. Nagrywałem już to, ale zrobiłem... Y, jak... A dobra, co ja tam będę mówił? Przecież ja i tak nagrywam odcinek po odcinku, to tam... To tam nic nie będę mówił. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, który będę nagrywał. Dobra, na razie.